Drogie byki na listopad i tutaj już przetasowałam karty i sprawdzamy. Mamy tak, dziesiątkę buław, mamy królową kielichów, mamy tutaj również trzy buławy, rycerza kielichów, wisielca i dziewiątkę kielichów. Dobra, drogie tutaj byki, będziecie mieć do czynienia ze zodiakalną rybą. Być może będzie to osoba jakaś bliska, może to być rodzina. Aczkolwiek jest tutaj przemęczenie organizmu przez pracę. Jest tutaj pierwsza karta, czyli nasza dziesiątka buław mówi, że jesteśmy bardzo gdzieś zmęczeni, wypluci przez pracę. Natomiast będziemy mieć tutaj kontakt, nawet wyjazdy do zodiakalnej ryby bądź skorpiona. Rycerz kielichów generalnie mówi nam o osobie, która jest od nas młodsza. Także możecie mieć z nią kontakt, możecie się z nią komunikować. Może to być ktoś bliski dla Was, tak, drogie byki. Przy karcie wisielca pierwsza połowa listopada mówi, że jeszcze ten kontakt jako taki będzie bardzo słaby, natomiast w drugiej połowie listopada będziecie mieć kontakt z rybą trochę bardziej lepszy niż w pierwszej połowie listopada. Dobiorę jeszcze kartę, bo dosyć ciekawy rozkład wyszedł. Mamy Króla Mieczy. Ktoś tu jest niechętny, ktoś tutaj jest bardzo zimno do Was nastawiony, więc niekoniecznie będzie Was słuchał. Natomiast Wy możecie mieć jakieś bardzo silne argumenty, bo mamy dziewiątkę kielichów. To jest na zasadzie, co chcesz, to dla Ciebie zrobię. To jest na zasadzie, mam jakieś życzenie i jest po prostu do spełnienia. Także tutaj jest jakiś kontakt właśnie z osobą, którą Wy doskonale znacie. I teraz tak, kolejna karta, dziewiątka denarów. Dziewiątka denarów oznacza, to będzie pieniądze. Być może dostaniemy tutaj jakieś większe pieniądze lub damy komuś te pieniądze. Przy dziewiątce denarów w tej pierwszej połowie listopada będziemy tutaj zmieniali podejście do ludzi, ale i też przy dziewiątce denarów możemy ich tu czymś przekupić. Byki nie będą się czuły samotne w drugiej połowie listopada, ponieważ tak jak mówię, jedna osoba, druga osoba, trzecia osoba, no będziecie mieć z nimi wszystkimi kontakt. To będzie ryba, rak i król mieczy oznaczać będzie wagę.
Z tymi osobami możecie tutaj mieć kontakt. Natomiast jeżeli chodzi o zdrówko, ja bym zwróciła uwagę na kości stawy i bym również zwróciła uwagę na to, co mówicie, bo słowa mają ogromną moc, więc jeżeli manifestujecie w tym miesiącu, może się to spełnić. Aczkolwiek pierwsza połowa listopada może się nieco przedłużać. Nie, może się nieco co przedłużać niektóre rzeczy. Zmienicie kompletnie podejście do pracy bądź stanowisko w pracy, ale i też będziecie tutaj nastawieni na jakieś przekupstwo. Możecie kogoś po prostu przekupić, tak? I teraz tak, jeżeli chodzi o zdrowie, tutaj tak jak już mówiłam, no musicie po prostu uważać przy karcie wisielca, bo wisielec mówi właśnie o różnego rodzaju złamaniach kości czy bólach kręgosłupa. Proszę na to zwrócić uwagę, czy drobne przeziębienia. Będziecie, tak jak mówię, przepracowani. Druga połowa listopada będzie Wam mówiła o tym, że podejdziecie na zimno do pewnych spraw. Na pewno jeżeli chodzi o Waszą relację. W pierwszej połowie listopada jakaś relacja zostanie zawieszona, ktoś z kimś urwie kontakt ze względu na zbyt dużą ilość obowiązków i brak zainteresowania. Są to jakieś ograniczenia w partnerstwie. Także pierwsza połowa listopada kiepsko. Natomiast druga połowa listopada, jeżeli chodzi o partnerstwo, będzie sprzyjała komunikacji, poznawaniu nowych ludzi. Osoby, które są w małżeństwie, mogą czuć rutynę, chęci pozbycia się rutyny, natomiast tutaj przy karcie wisielca będziecie czuli, że to nie jest wasz czas w małżeństwie, ale przy karcie maga będziecie próbować coś odbudować na nowo. Natomiast bardzo dużo jest tu u was egoizmu. Ja, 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 czyli nasze ego, ego, ego. I tutaj faktycznie w tym małżeństwie będzie walka o ego. Będzie walka o ego, o pieniądze. Natomiast wy tutaj silne argumenty, silne argumenty. Zostaniecie dalej w małżeństwie, natomiast ten miesiąc listopad bardziej będzie się opierał o komunikację z innymi właśnie tutaj członkami rodziny. No to tyle.